Jeśli chodzi o cele postaci, no to chcemy zdobyć cztery tysiące ataku, by nasza tarcza była jak największa. I jeśli chodzi o substaty, to chcemy je w tej kolejności. Atak procentowy, atak flat, speed, H P, def oraz effective res. No i przechodzimy do teamów. I tutaj najlepszym teamem dla niego będzie Dan Heng, Phainon, Cerydra oraz Sunday. Jest to najlepszy korowy team, jaki możecie złożyć właśnie na Dan Henga i jest on masakrycznie mocny. Kolejnym dobrym teamem będą Doty, czyli Kafka i pozostali. Jest to dość dobry buff, dlatego, bo głównie skalują się doty z atakiem, a Dan Heng właśnie powoduje więcej ataku i no daje tarczę, więc jest dosyć dobrą jednostką, jeżeli chodzi o doty. Następnym dobrym teamem jest ten z Hertą oraz Anaxą, który potrafi zaboleć. I jeśli dodamy do niego dodatkowo Sundaya, to mamy naprawdę bardzo dobry team. Naprawdę jako tarczownik nadaje się do każdego teamu, który nie wymaga healera. Czyli nie nadaje się do Castorice, Blade'a i tego typu teamów, bo po prostu tam jest wymagany healer, a nie tarcza, bo te postacie same sobie zadają damage i ktoś musi to pokryć.